Oto jak możemy całkowicie włączyć lub też wyłączyć Gemini oraz asystenta Google w Google Pixel 10, 10 Pro oraz 10 Pro XL. Najpierw musimy wejść w ustawienia naszego telefonu, następnie wybieramy nasze konto Google tutaj na górze. Następnie musimy przejść do wszystkie usługi i tutaj szukamy opcji, która będzie się nazywać wyszukiwarka Asystent i Voice. I w tym miejscu przechodzimy do Asystent Google. Nawet jeżeli korzystamy z Gemini, to i tak musimy najpierw wejść do asystenta Google. I w przypadku, kiedy chcemy wyłączyć kompletnie tego asystenta, to musimy przejść do cyfrowe asystenty od Google i musimy upewnić się, że mamy przełączone z Gemini na asystent Google. Jest to ważne, ponieważ w przeciwnym wypadku nie będziemy mogli całkowicie wyłączyć właśnie tego asystenta. Następnie wracamy się i szukamy opcji ogólne. No i w tym miejscu mamy asystent Google. Teraz możemy nacisnąć na ten suwak, aby całkowicie wyłączyć asystenta Google. W przeciwnym wypadku, kiedy już mamy oczywiście kompletnie wyłączonego asystenta, no to możemy tutaj go włączyć. Następnie możemy przejść właśnie tutaj od razu do cyfrowych agentów, asystentów, <laughs> przepraszam, i możemy sobie włączyć od razu Gemini, jeżeli wolimy właśnie tego asystenta zamiast tego poprzedniego asystenta Google. Natomiast dodatkowo, co jeszcze warto zrobić, to wejść jeszcze raz w ustawienia telefonu, natomiast tym razem wejdziemy w system i następnie gesty i tutaj znajdziemy naciśnij i przytrzymaj przycisk zasilania. Standardowo oczywiście mamy tutaj przypisany asystent cyfrowy, czyli wtedy, kiedy naciśniemy i przytrzymamy przycisk boczny, no to wtedy aktywuje nam się właśnie Gemini czy też asystent Google, więc możemy oczywiście tutaj zamienić też na menu zasilania, jeżeli chcemy również usunąć ten skrót. To tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.